Przed stanem wojennym bezpośrednio byłem członkiem Krajowej Komisji Niezależnego Zrzeszenia Studentów, a wcześniej w OKZ NZS, jeszcze wcześniej jako współpracownik Komitetu Obrony Robotników też działałem w ruchu studenckim, byłem jednym z założycieli Akademickiego Biura Interwencyjnego. Ja myślę, że to był powód internowania.
Mhm. Kiedy nastąpiło internowanie, zatrzymanie, w jakich okolicznościach, czy pan to pamięta?
Pamiętam, to było w nocy z 12 na 13 grudnia, kiedy to policja do mnie przyszła do domu i po prostu poinformowała o zatrzymaniu i że jest stan wojenny. Także mieszkam na Wilczej i zostałem przewieziony na komendę na Wilczą. A później po rozmowach razem z innymi internowanymi z tego obszaru, ze Śródmieścia, bowiem tak to było zorganizowane, żeśmy zostali przewiezieni na Białołękę.
Czy pan sobie przypomina, kto właśnie razem z panem wtedy był internowany, zatrzymany?
Pamiętam, że z kilkoma osobami byłem na komendzie, między innymi z Krzysztofem Śliwińskim, który mieszkał na Litewskiej. On też był przewieziony, później byliśmy w jednej celi, a także inne osoby, które znałem. Sporo osób. Byłem też podczas Niezależnego Zrzeszenia Studentów kierownikiem biura Krajowej Komisji. Osoby, które pracowały w tym biurze, były internowane. Od razu żeśmy się pierwszego dnia zorientowali też, że jest tam pan Wojtek Borowik, pan Witold Sielewicz, Boguś Sielewicz, Marek Kosakowski, którzy później byli niedaleko w celi. Też pierwsze moje takie chwile, bo najpierw byliśmy w tym pierwszym takim wyższym budynku przez kilka dni, to i w tych takich celach większych, 12-osobowych czy 16-osobowych, już nie pamiętam, 3 razy chyba 12-osobowych, to byłem między innymi z Romanem Zimandem i z Andrzejem Kijowskim, którzy są intelektualistami, trochę starszymi od nas, więc oni tutaj byli w jednej celi.
Mhm. Z Biblu.
Też pamiętam, też był przewieziony trochę później, internowany był Temkin, który był związany z ruchem, mieszkał poza Warszawą, ruchem też rolniczym. Także to są te moje pierwsze chwile.
Mhm.
Tam Mieczysław Grudziński później był w celi, też jeden z początkowych kontaktów.
Mhm.
Eugeniusz Madej, on chyba był później internowany. Trochę robotników Solidarności w tych celach, o których tutaj, przez które przechodziłem w pierwszych dniach.
Mhm. To są te cele już w tym baraku, w tym zewnętrznym?
To jeszcze były na początku w tym wyższym budynku.
Wyższym, a później docelowo do jakiej celi pan?
Tak, tam jeszcze. A później trafiłem do celi, no już nie pamiętam, jaki tam był numer tej celi, ale między innymi w celi byłem właśnie z Mieczysławem Grudzińskim, z Konradem Bielińskim i z Krzysztofem Śliwińskim przez dłuższy czas byliśmy, przez kilka miesięcy.
Mhm. Jakie warunki panowały tam w celi? Jakie wyżywienie, higiena? Jak to pan mógł podsumować?
Ja byłem, Krzyś Śliwiński i inni mówili, że jakoś tak ja byłem w miarę przygotowany w tym sensie, że nie pierwszy raz byłem zatrzymywany. Wcześniej byłem zatrzymywany przez policję, jeszcze przed sierpniem, także miałem, jeszcze wcześniej to była w zasadzie przez Służbę Bezpieczeństwa, trzeba byłoby powiedzieć.
Milicja, prawda?
I miałem ze sobą tam książki, jakieś papierosy, takie rzeczy, co się bierze, pastę do zębów, a inni byli tak po prostu, tak jak stali, czasami z przyjęcia, czyli w jakimś garniturze.
Jak pan Komar na przykład się brali.
Mhm. Także to było i mówię, jakoś to było łatwiej tym, którzy już się z tym zetknęli, i młodszym, z jakimś takim aresztem. Ci intelektualiści, których wymieniłem między innymi, to tak troszkę dla nich to było bardziej uciążliwe. Ale pamiętam też, to były takie wzmocnienie się okrzyki. Jeden z właśnie takich okrzyków tego pierwszego wieczoru to był Andrzej Czuma, którego znałem wcześniej. Ale on miał tą cechę, że on też siedział w więzieniu, się nie bał, krzyczał. Tam cela, wystaw kija, prawda, podaje konia, tak dalej. Te wszystkie grypsy, to znaczy, że była komunikacja między celami. To od razu żeśmy, pamiętam, że im odkrzyknąłem, tak dalej, żeśmy powiedzieli, kto był w jakim składzie. A to było ważne, bo on to budowało, tak powiem, takie poczucie pewności siebie dla tych zagubionych ludzi, żeby nie dać się wyizolować.
Czyli jak już wiedzieliśmy, kto jest obok. No a później to były duże rzeczy, wie pani. Krzysztof Śliwiński przemycił radio i robił w naszej celi. No, przemycił radio, robił nasłuchy. Razem żeśmy słuchali Radio Wolna Europa, RFI na przykład. To wiedzieliśmy, co się dzieje, co nas mówią. On zdaje się chyba, akurat w jego wypadku była mylna informacja, że on zginął, czy coś takiego, ale okazało się, że nie zginął, znalazł się w celi. No i później żeśmy to spisywali i w końcu zrobiliśmy pismo.
Mhm.
Pismo, które żeśmy wysyłali z celą obok. My żeśmy pisali wiadomości, w celi obok przepisywali. I to się nazywało Koniem przez świat. Już pani pewnie słyszała od kogoś?
No tak, trochę słyszałam szefem.
No ale to było od nas. My żeśmy to robili w naszej celi. Tam Wojtek Borowik w celi obok
Mhm.
i Marek Kosakowski to robili, ale to była nasza rzecz, to my żeśmy mieli te radio. Oni przepisywali, później coś dopisywali. Aż w pewnym momencie wyszło konkurencyjne właśnie pismo Kipisz Codzienny, tak? Prawda?
Mhm.
To było też było fajne.
Kto wydawał?
A to właśnie nie wiem, czy nie wydawał Czuma.
Redaktor.
Albo ktoś z prawicy, już tego dokładnie nie pamiętam.
I wy bardziej pisaliście o tym, co na zewnątrz, oni tym, co wewnątrz się dzieje w Białołęce?
Później się pojawiła i publicystyka. Znaczy, my żeśmy dawali serwis.
Mhm.
Krzysztof słuchał, ja zapisywałem ręcznie, podawaliśmy tym koniem obok, oni robili nakład, czyli dwa egzemplarze, jeden w lewo, drugi w prawo. Albo koło rury, albo zewnętrznie. No, także to było ciekawe. Także już musiałbym przypomnieć sobie, zobaczyć te numery, one gdzieś były. Pamiętam, że później je Wojtek Borowik trzymał, bo on też tam oczywiście to robił.
Mhm. I tego radia strażnicy nie wykryli?
Ale to jakoś nie wykryli, bo to nie była aż taka silna kontrola. Później ktoś jeszcze przemycił. Przecież się pojawiły zdjęcia, to ktoś musiał mieć aparat.
Mhm. Czyli wiedzieliście, że wolne słowo, informacja to podstawa, tak? Żeby jakoś przetrwać.
To było, żeby przekazywać, to było ważne i to robiło obieg, te pismo całe wracało, to było takie życie obozowe. Oczywiście to nie był taki areszt ostry,
Mhm.
jak gdzie indziej. Nie chodziło po prostu władzy o to, żeby nas wyizolować do przesłuchań. Oczywiście tam wzywano kogoś, namawiano do współpracy, to inna sprawa, ale to nie było, dlatego byliśmy poza tym ze sobą polityczni z politycznymi, chociaż trochę było kryminalistów, ja też ich pamiętam, były rozmowy z nimi. Władza internowała tak troszkę kryminalistów, żeby pokazać, że to nie to.
I mieszała z wami w celach?
Tak.
I jak się oni zachowywali w stosunku do was?
Oni uważali, że są zupełnie za niewinność.
Nic nie ukradli, nie, a siedzą tu nie wiadomo dlaczego.
No tak, ale jak w stosunku do was się odnosili, do w ogóle do Solidarności?
No my byliśmy w większości, więc było okej. To nie było tak w drugą stronę, ich było mniej.
Mhm.
Co innego jak jest polityczny i 8 kryminalistów, co innego jak jest 8 politycznych, jeden kryminalista.
Ale byli pozytywnie do idei Solidarności i w ogóle waszej działalności nastawieni?
Mieli inne życie, swoje życie.
Nie interesowali się.
Nie wiedzieli dlaczego, jak co. Ale nie byli jacyś oczywiście agresywni.
Mhm. Czy pan był wzywany na przesłuchania do tak zwanej ambasady i zaproponowano panu współpracę, wyjazd za granicę?
Wie pani, byłem, ale ja miałem taką strategię, że nie wychodziłem. W tym sensie, że mnie chciano powołać. To ja powiedziałem, że nie wychodzę na rozmowę i później nie byłem. Kilka razy mnie wywoływano. Sprawdziłem później, jak przeglądałem kilka lat temu teczkę swoją w IPN-ie, no to tam było, że no nie wyszedł na rozmowę, to sobie przypomniałem, rzeczywiście mnie wzywali i wielu osób nie wychodziło.
Można było tak odmówić?
Myślę, że tak, wielu tak robiło.
Nie zmuszano się jakby.
Oczywiście to były pewne konsekwencje, bo oni klasyfikowali, że już jest twardy, prawda, i później można było dłużej siedzieć, prawda.
Czy był tam jakiś samorząd stworzyliście, który was reprezentował i czy pan był w tym samorządzie?
Nie pamiętam, żebym był, być może był, ale to już później dokładnie, wie pani, to były różne okresy.
Do kiedy pan był internowany w Białołęce?
Ja w Białołęce byłem do sierpnia, później byłem przewieziony do Strzybielinka i tam byłem do końca listopada, już to jest ostatnia tura.
Przebywał tam?
No więc
Czyli szczególnie niebezpieczny, długo pan przebywał.
nie wiem, czy szczególnie niebezpieczne, ale byłem dłużej niż powiedzmy część wyszła wcześniej.
Czy podjął pan jakieś samokształcenie, korzystał z biblioteki, która tam była, z jakichś...
Pewnie była biblioteka, coś tam mogłem czytać, bo mi się to jeszcze zlewa z innymi momentami. Natomiast powiedziałem, rozmawiałem, byłem w celi z Krzysztofem Śliwińskim, który znał francuski, uczyłem się francuskiego.
Mhm. Tak.
Też dostałem jakieś książki chyba po francusku, przeczytałem pierwsze kryminały. Także było coś takiego. To była jedna działalność.
Mhm.
Ktoś się przygotowywał do bierzmowania, pamiętam.
Pan też?
Ja nie. Ale chyba nie wiem, czy mnie Mietek Grudziński w naszej celi chyba się do chrztu przygotowywał i chyba on tutaj nawet, nie wiem, czy chyba do chrztu, bo nie był chrztu, ale już dokładnie nie chcę pomylić, jak to się skończyło, ale generalnie wiele osób tam rzeczywiście miało taki moment.
Też do chrztu, czy lityński? Do chrztu. Mhm.
Jednak były wizyty księży.
Tak, jak pan je wspomina, to były ważne momenty dla pana?
Były ważne momenty, były msze, zawsze informacja.
Właśnie, jaka była tam rola Kościoła? Jak pan ją teraz ocenia?
Dobrze, że ich dopuszczano. To było też taki...
Mhm.
Kontakt na świat, informacja, no w ogóle samo uczestniczenie w nabożeństwie, w mszy, to też było ważne, też się wychodziło raz w tygodniu na mszę. No ja dostałem gryps od księdza Sikorskiego, że mi się córka urodziła. Okej, to też.
Mhm.
W styczniu, 8 stycznia.
Pan miał moment.
To mniej więcej już 3 tygodnie siedziałem, czy prawie miesiąc.
Mhm.
Moja żona była w ciąży, więc dostałem sygnał od niej, że się urodziła. Po 3 miesiącach miałem jakieś widzenie właśnie z żoną i z córką, która już miała parę miesięcy też.
Mhm.
Nie tak często, ale jakieś widzenia były.
Czy rodziny nie miały problemów z widzeniami? Bo zdarzały się też przypadki jakiegoś przetrzymywania takiego w złych warunkach.
To zdarzyły się, no tyle, że odmowy nie zawsze dawano.
Mhm.
Pamiętam pierwszą wizytę właśnie z moją córką, jak była żonata, 3-miesięczną już. To musiało być gdzieś jak w styczniu, gdzieś w kwietniu w koszyku, prawda? No bo to przecież chyba ona tylko raz była. Jak wyszedłem, to córka miała blisko rok. 11 miesięcy.
Mhm. Czy były jakieś represje wobec was stosowane? Można tak powiedzieć?
Ani... No tam były różne represje, takie mniejsze, ale ja nie mogę powiedzieć, żeby one mnie w jakiś sposób dotyczyły, że to było jakieś działanie, no ale no tu był ten problem tych rozmów. To był, prawda? Kto nie chodził, no to tam różne były. Wiem, że osoby, które chodziły, to były naciski na nich robione. Ktoś z celi ode mnie chodził na rozmowę, a był namawiany do współpracy, a że tutaj żonę wyrzucał z pracy, a tu nie ma z czego żyć. No taka presja była.
Mhm. Czy organizowaliście opór? Były śpiewy, głodówki, uderzanie w drzwi talerzami, miskami?
No tak, głodówka, no rzeczywiście głodowaliśmy. Tydzień głodowałem. Styczeń 82. O co tam chodziło?
Czy jakieś odezwy do władz, do Kiszczaka podobno była, nie wiem, czy pan...
Możliwe, ja już bym musiał się temu przyjrzeć, ale pamiętam tą głodówkę, że to była tygodniowa głodówka, bo żeśmy głodowali, ale musiałbym sobie kontekst przypomnieć, bo jeszcze później głodowałem w 5 innych, więc...
Mhm. Aha.
Ale ja pamiętam, że to była pierwsza. A w stanie wojennym jeszcze byłem w innych, to stąd pamiętam, że była ta głodówka, tylko musiałbym zobaczyć, o co tam chodzi.
To było chyba przeciwko w ogóle internowaniu, tak?
Stan wojenny?
Czy jakieś ma był taki, no, trzeba sobie przypomnieć.
No właśnie, trzeba by zobaczyć, co żeśmy tam ustalili.
Mhm. Czy były wizytacje? Jakie? Czy dostawaliście paczki? Czy był Międzynarodowy Czerwony Krzyż? Kto w ogóle się interesował waszym losem?
Tak coś było. Natomiast paczki żeśmy dostawali, to był taki ładny odruch solidarności i do nas, że przychodzą paczki, tam były jakieś, no nie wiem, Jakieś soki, coś, prawda, jakieś żywnościowe. To był taki gest solidarności.
Mhm.
One były przywożone, też był komitet prymasowski aktywny.
Tak.
Przedstawiciele przyjeżdżali z tymi paczkami. Czy nie był tam Czartoryski jeden z tego?
Mhm.
Właśnie pamiętam właśnie te przyjazdy, tak. No księża to tak, właśnie Sikorski, Słoń, ten jezuita.
Dębowski.
Proszę?
Dębowski ksiądz, tak?
Dębowski też. Mhm.
Przyjeżdżał. Mhm. Mhm. Czy zachodnie media się jakoś interesowały, dziennikarze, czy byli jakoś dopuszczani, nie wiem, czy jakieś grypsy dla nich, jak się informacje przedostawały do Zachodu?
No były widzenia, były informacje. Na początku trzeba było robić listę, żeby oni wiedzieli, co jest, bo to była właśnie nie wiadomo stan wojenny, co się z ludźmi dzieje.
Mhm.
Wspomniałem o tym przypadku, że gdzieś podano, że nie żyje, że zginął Krzysztof Śliwiński, który był w celi, prawda? No i trzeba było zweryfikować, że ten żyje, że tamten nic się nie stało, że to w końcu jesteśmy internowani, a nie wywiezieni do Rosji, bo to takie były głosy, prawda? No więc te listy, ale to się w miarę szybko ustaliło.
Mhm.
To by były indywidualne przypadki, bo kto był brany z domu, no to przecież rodzina wiedziała.
Mhm.
Ktoś z ulicy, z przyjęcia to gorzej. No więc te były te listy istotne, żeby dać na zewnątrz kontakt. Radio zdaje się tam było od początku, żeśmy słuchali te polskie normalne nasze, że w stanie wojennym wiedzieliśmy, co się dzieje. No i była ta nadzieja, co będzie na zewnątrz, że strajki przecież, że tutaj, później wujek, prawda? I to było takie przygaszenie, że tu idzie w złym kierunku, przemoc. Więc my tym żyliśmy i oczywiście to było te radio oficjalne, propagandowe, można powiedzieć. A z drugiej strony mieliśmy te dojście do tych radia i tam były te prawdziwe informacje, a tu strajk, a tam się przedłuży.
Mhm.
Później była informacja, ja powiedziałem, że byłem w NZS-ie działaczem, NZS został w styczniu 5 rozwiązany, więc to też już widać było, że nie ma nadziei na to, na odtworzenie tej organizacji, przynajmniej póki ta władza rządzi.
Mhm. Czy były takie nastroje właśnie defetystyczne, że to już jest koniec, że ta władza rządzi? Czy były też już jakieś przesłanki, że władza może się chcieć dogadywać z wami i tak dalej?
Nie, nie było defetyzmu, bo nawet by optymizm się wszystkim wydawało, że zaraz tutaj te strajki i tak dalej, przecież podziemie, przecież bujak, przecież komisja, więc że na pewno się nie dadzą. Także było dość bojowo, zwłaszcza że później były jakieś manifestacje, a to 3 maja i jakaś grupa była internowana, no mówiła, że my tu działamy, to jest podziemie, to, prawda?
Mhm.
Teraz były informacje o wyrokach wysokich, tych, którzy byli na zewnątrz, Kubasiewicz z Gdyni, ona bodajże tak, 10 lat więzienia i tak dalej, to do nas dochodziło.
Mhm.
Wiedzieliśmy, że część ludzi, oni chyba z internowania, później przedstawiono im zarzuty, to była sprawa KOR-u.
Tak.
Także ta informacja była, ale to był taki stan takiego też podtrzymania na duchu, ale nie było defetyzmu. A może jeszcze tu wygramy, nie damy się.
Mhm. A stosunek służby więziennej do was?
Nie mogę powiedzieć, chociaż ci strażnicy, klawisze, jak my mówiliśmy, tak, oni się różnili. Jeden był bardziej służbista, czyli gorszy, zabierał, jak coś znalazł na widzeniu, czy gryps, czy coś innego, już nie wspomnę o radiu, a inni przymykali oko.
Jakieś nazwiska pan pamięta z
Nazwiska nie pamiętam.
Mhm.
Pseudonimów nie chcę powtarzać.
No już trochę znamy. Teraz
Na pewno pani zna, więc nie.
ogólne takie pytanie, czy było warto w ogóle w tym działać, uczestniczyć w ruchu?
A to ma związek z Białołęką?
No to jest pytanie.
Warto. Mnie ta Białołęka, tak powiem, była pewna przerwa w działaniu. No ale być może, pani, tu można powiedzieć, że to były indywidualne przypadki. Władze też jakoś selekcjonowały dla tych, którzy nie można przecież mieć do nich, tych działaczy, żadnych pretensji, że odeszli od działania, żeby żyć razem z rodziną, prawda, a normalnie pracować.
Bo też tacy byli, tak?
Tak, tak, chyba, nie wiem, czy większość, czy nie. Czy zobowiązali się na przykład, że nie będą prowadzić działalności, czyli podpisali tak zwane lojalki.
Mhm.
Inni znowu zdecydowali się na emigrację. Kilka osób wyjechało z AZS-u w jakiejś tam perspektywie. Część, kilka osób znanych przypadków uciekło albo nie wróciło z przepustki. No i to różnie było po wyjściu, natomiast z kolegami, którzy my tam współpracowaliśmy, później ciągle jeszcze działaliśmy przez resztę stanu wojennego, czyli nie można powiedzieć, że z perspektywy władz ten internat, te internowanie zakończyło się sukcesem, bo jednak ci główni działacze, oni dalej kontynuowali działalność, chociaż może ich było coraz mniej i mniej, to jest inna sprawa. No więc tak to odbieram ten pobyt. Chociaż to jest tych prawie rok poza w izolacji, to już jest sporo.
Ile pan miał lat wtedy? Pan miał, jeśli można.
Miałem 20, może 5, 4. Jakoś tak. Byłem pod koniec studiów.
Bardzo młodym człowiekiem.